Celem zakładania paneli fotowoltaicznych jest, krótko mówiąc, poprawienie warunków życia na naszej planecie przy dodatkowej uciesze naszego portfela, oszczędzając równocześnie na energii elektrycznej. Nazywam się Jan Michaś i w przyszłości chciałbym zakładać panele. Nabyłem już niemałe doświadczenie w tym zawodzie podczas pracy w jednej z lokalnych firm oraz po odbyciu praktyk szkolnych. Jednak dla niewtajemniczonych praca ta nie polega tylko na przysłowiowym lataniu po dachu i montowaniu paneli, lecz można też pracować w biurze podczas przyjęcia towaru, podczas na przykład przygotowania odpowiednich narzędzi do danych instalacji. Mam za sobą już pracę na małych instalacjach domowych, jak i na farmach fotowoltaicznych na dachach niejednej firmy. Cała ta praca nie polega tylko na tym, aby zaoszczędzić pieniądze na energii elektrycznej, którą będziemy czerpać z paneli za pomocą promieni słonecznych. Jak wiemy, nasza planeta aktualnie nie jest w najlepszej kondycji. Zadaniem energetyki odnawialnej jest to, aby nasza planeta z jej obecnym zdrowiem mogła wytrzymać jak najdłużej, a nawet dokonujemy wszelkich starań, aby jej stan polepszyć. Po to, aby nasze dzieci oraz wnuczęta mogły żyć na czystszej planecie niż my aktualnie. Dzięki szkole, do której uczęszczam, mam na myśli oczywiście Zespół Szkół Technicznych w Ostrowie Wielkopolskim, przy pomocy wykwalifikowanych nauczycieli mogę pogłębiać swoją wiedzę na temat fotowoltaiki oraz tego, jak mogę zaopiekować się naszą planetą w lepszy i efektywniejszy sposób.